Yerba Mate recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował yerbę, którą nieco wprowadziłem pod koniec ostatniego odcinka. Będzie to yerba mate Sinceridad, tym razem w wersji Hierbas Naturales, co zamyka nam rodzinę, można tak powiedzieć, Sinceridad. Przypomnę, że jest to yerba pochodząca z fabryk Monte Carlo. Celowo użyłem tutaj fabryk, ponieważ należy pamiętać również, że tutaj jest to między innymi produkowana Aguantadora. I dzisiaj będę recenzował właśnie Hierbas Naturales. Hierbas Naturales, czyli yerba zawierająca dodatek ziół takich jak mięta polej, mięta polna, mięta pieprzowa i rumianek. Przy czym przypomnę, i tutaj należy też to pamiętać, że ta mięta polej to jest zupełnie inna roślina. To nie jest pewien rodzaj mięty, tylko to jest zupełnie inna roślina. Yerba, którą dzisiaj recenzuję, mam oczywiście ze sklepu UN Mate, co widać po boku opakowania, do którego to boku za chwilkę przejdę. Kosztuje ona 23,99, link do niej znajdziecie w opisie tego filmu. Co można powiedzieć o tej yerbie? Sinceridad ogólnie są yerbami dość słabo pobudzającymi, więc tutaj na pewno nie należy spodziewać się od tej yerby pobudzenia. Piłem już ją wielokrotnie i podobnie jak w przypadku wersji Limon czy Naranja, do których link znajdziecie w opisie tego filmu. Yerba ta za bardzo nie pobudza, także można ją wypić, wieczorem. Może nie bezpośrednio przed zaśnięciem, no ale można spokojnie sobie ją wypić przed wieczorem. Więc przejdziemy teraz do oceny opakowania. Z przodu opakowania mamy po prostu inną wersję, można powiedzieć, frontu Sinceridad Naranja czy Limon. W przeciwieństwie do owoców, które znajdowały się w przypadku poprzednich yerb, również u góry mamy tym razem zioła. Mamy następnie smak i wyszczególniony skład. I z frontu opakowania mamy tutaj informację, że jest to dodatek mięty, poleo, rumianku i peperiny, więc mamy stąd parę różnych rodzajów właśnie mięty. Szczegółowo te rodzaje są przetłumaczone, wyszczególnione na boku opakowania na naklejce importera, czyli UN Mate. I tak jak wspomniałem, yerba ta zawiera 90% ostrokrzewu paragwajskiego, 5% mięty polej, 3% mięty polnej, 3% mięty pieprzowej i rumianek. I tutaj właśnie się uśmiecham, ponieważ coś tutaj się nie zgadza, jest pomyłka na etykiecie, ponieważ już w momencie, kiedy następuje przetłumaczenie tego składu, mamy 90% yerba mate, 5% rzeczywiście mięty polej, 3% mięty, i 2% mięty pieprzowej, więc bo jest mint i peppermint. Dziwnie jest to przetłumaczone, coś tutaj poszło nie tak z tymi wartościami. Dla mnie taką kluczową informacją jest to, że yerba ta zawiera 10% dodatków ziołowych i tego będę jakby się trzymał, ponieważ wartość 90% ostrokrzewu paragwajskiego jest podana czy też w polskim opisie, czy też w zagranicznym, więc tego się będę trzymał. Mamy tutaj również podaną zawartość kofeiny i ta kofeina jest rzeczywiście bardzo nisko, ponieważ jest to 220 mg na 100 gramów produktu, co oznacza, że takie pojedyncze naczynko, do którego zazwyczaj wchodzi 50 mg, zawiera tej kofeiny tylko i wyłącznie 110 mg, co jest wartością poniżej nawet takiej kawy średniej, bym powiedział. Więc jest to bardzo niska zawartość kofeiny, więc yerba ta będzie przeznaczona dla osób, które nie poszukują pobudzenia, tylko szukają raczej różnych smaków. Czy ta yerba smakuje głównie miętą czy rumiankiem, ocenimy za chwilę, natomiast przejdźmy też do tyłu opakowania. Z tyłu opakowania mamy reklamę pozostałych smaków, o których już wspomniałem i które recenzowałem, limon i naranja. Przypomnę, że limon znalazło się w top 3 yerb owocowych. Czy te Hierbas Naturales znajdzie się w top 3 yerb ziołowych, za chwilkę powiem przy ocenie smaku. Natomiast jeszcze mamy z tyłu, z drugiego boku opakowania również odwołanie się do strony internetowej, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. No i przechodzimy już do oceny zapachu. No i muszę Wam powiedzieć, że tak, Sinceridad poprzedni, limon czy naranja nie pachniały tymi aromatami, które później było czuć w piciu. Tutaj w tym przypadku, gdzie nie mamy użytych aromatów, tylko mamy po prostu dodane zioła, czuć je bardzo dobrze, bardzo intensywnie. Czuć, ta yerba pachnie jak mieszanka ziołowa. I czuć tutaj w zapachu delikatną miętę i rumianek z samego ostrokrzewu paragwajskiego. Ostrokrzew paragwajski jest zaraz za tą miętą i rumiankiem. Więc yerba ta na pewno pachnie zachęcająco, ale całość, czyli ta mięta, rumianek i zaraz za tym ostrokrzew paragwajski powoduje, że yerba ta przede wszystkim pachnie właśnie taką mieszanką ziołową, więc zobaczymy w takim razie, jak ta mieszanka ziołowa będzie wyglądała, czy podobnie jak w przypadku poprzedniej Sinceridad będzie zawierała małą zawartość pyłu i posiadała duże listki bez przebarwień, a potem oczywiście ocenimy smak. Teraz w powietrzu, kiedy uleciał ten nuta rumianku i mięty, czuć wyraźnie ostrokrzew paragwajski i czuć go Tak typowo argentyńsko, czyli bardziej słodowo. I jest to bardzo ciekawe, ponieważ chyba jest to pierwsza yerba, która ma taki bukiet, który się zapachowy, który się zmienia jakby w trakcie, tak jak w przypadku perfum mamy tam serce, głowę i chyba duszę w przypadku perfum, jeśli się mylę, to mnie poprawcie, no ale tutaj tak można by powiedzieć, że tak, trzon zapachu to jest rumianek i mięta, zaraz za nimi czuć ostrokrzew paragwajski, który uwydatnia się po opadnięciu tego zapachu mięty i rumianku. Zobaczymy w takim razie, jak to będzie wyglądało, a później oczywiście ocenimy smak.
Zobaczmy, jak wygląda Sinceridad w wersji Hierbas Naturales. Przypomnę, że poprzednie Sinceridad były bardzo dobrymi yerbami, jeśli chodzi o takie aspekty wizualne. Bardzo dobrymi yerbami argentyńskimi, które powinny cechować się dużymi listkami, właściwie pokrojonymi listkami, niezmielonymi, małą zawartością pyłu, no i oczywiście niezbyt dużej zawartości patyczków, co powinno mieć w moim odczuciu jakby miejsce w niemalże każdej yerbie. Tutaj w pierwsze, co się rzuca w oczy, to ilość czegoś innego niż ostrokrzew paragwajski pomiędzy tymi kawałkami ostrokrzewu paragwajskiego. Jednak jest to yerba, która zawiera niemalże 10% dodatków ziołowych, więc oczywiście ma je prawo być widać. Dziwne byłoby, gdyby tego nie było. Co się rzuca w oczy? Na pewno dużej wielkości kawałki samego ostrokrzewu paragwajskiego, więc jest to jakby dla marki charakterystyczne. Podobnie miało miejsce to w przypadku poprzednich yerb. Mała zawartość pyłu, tak mi się wydaje, jednak przeprowadźmy test. No i tutaj tego pyłu jest naprawdę bardzo, bardzo mała ilość, więc yerba ta jest rzeczywiście pozbawiona niemalże pyłu. Oczywiście te drobne kawałki, które tutaj widać pomiędzy tymi kawałkami ostrokrzewu paragwajskiego, no to mogą być po prostu kawałki rumianku. Ostatnio sobie na przykład jak rozdrabniałem wrotycz tak w dłoniach do zaparzenia w kubku, to kwiaty wrotyczu podobnie tutaj się rozpadały, tak jak są tutaj takie jakby słupki od rumianku, ten żółty fragment. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Więc tutaj rzeczywiście widać ten rumianek, można tak powiedzieć. Natomiast nie widać pozostałych ziół, ale wierzę tutaj na słowo, że one się tam znajdują. Jeśli zaś chodzi o kolor samych listków ostrokrzewu paragwajskiego, no to tutaj niestety znajduje się trochę przebarwień. Tutaj znalazłem taki bardziej żółty listek, ale nie ma na przykład żadnych przebarwień takich bordowych, więc powiedzmy, że jest ok. Poprzednie Sinceridad bardziej mi się podobały, prawdopodobnie było też to związane z tym, że nie było tych 10% dodatków, które tutaj rzeczywiście widać, ale nie jest to pył.
No i zobaczymy, jak to będzie smakowało. Jeszcze jeśli chodzi o patyczki, no to tutaj się znajdują w też dość, chyba bym powiedział, sporej ilości, jak na markę Sinceridad. Być może jest to yerba, do której po prostu jakby, w której można zamaskować za pomocą dodatku ziół nieco większą ilość patyczków. Zobaczymy, jak to będzie smakowało.
Swoją yerbę już zalałem, piłem ją również w formie terere i od tego smaku terere zacznę, ponieważ jest on bardzo ciekawy i w sumie bym powiedział, że jeśli komuś zależy na rzeczywiście rumiankowej yerbie, to zdecydowanie tą yerbę głównie przede wszystkim powinien pić w formie terere. W terere na początku rzeczywiście czuć rumianek, na początku właśnie go czuć. Czuć również przy pierwszym zalaniu takie lekkie smaki, można powiedzieć, mleka. Są to mleczne smaki, może nie samego mleka, ale czuć takie mleczne smaki. Później to mleko, te mleczne smaki znikają na rzecz goryczy, natomiast pozostaje z nami rumianek cały czas bardzo wyraźnie wyczuwalny. I ten rumianek ten pozostaje dalej i ten smak gorzki natomiast rozwija się, ja mam tu zapisane w swoich notatkach, taką siankowatą słoneczną łąkę. I ten smak siankowatej słonecznej łąki z rumiankiem i lekko gorzką yerbą trwa do około 3/4 termosu, więc tutaj no jeśli w formie terere do 3/4 termosu, no to yerba raczej jest szybko wypłukująca się i ma to miejsce również w przypadku ciepłej wody, gdzie po mniej więcej połowie termosu już ta yerba jest bliżej lawady niż bliżej takiej normalnej, można powiedzieć regularnej yerby. Natomiast kiedy yerba ta jest pita na ciepło, to ona od razu startuje z tego gorzkiego smaku, przy czym jest on bardziej taki ogólnoziołowy niż rumiankowy. Czuć również w pierwszych zalaniach bardziej nuty takie kwaśne, kwaśno-gorzkie. Czuć oczywiście tą yerbę rumiankiem, natomiast ten rumianek uwydatnia się w momencie, kiedy schodzi ten lekko kwaśny, gorzki smak, po to, by szybko ogólnie zniknąć. Wydawałoby się, że ta yerba, mam problem z oceną właśnie tej yerby, czy poleciłbym ją, czy bym jej nie polecił. Pita w formie terere na pewno jest warta uwagi, jeśli ktoś lubi rumianek, ponieważ przeniesienie na tą lekko siankowatą łąkę jest sympatyczne i pomimo tego, że yerba zalewana zimną wodą przywodzi na myśl taką właśnie ciepłą, słoneczną tą łąkę. Natomiast pita w formie na ciepło, no jest coś tutaj nie gra. Coś tutaj nie gra, ponieważ na początku zaczyna się kwaśno, później jest tak kwaśno-gorzko, tak ziołowo, można powiedzieć. Później dość szybko znika ten ziołowo-gorzki i gdyby właśnie nie tak szybko znikający smak, to ta yerba znalazłaby się bardzo wysoko. Ona dostanie się do top 3 yerb ziołowych. Mogę ją polecić, natomiast należy mieć właśnie na uwadze, kupując tą yerbę, że ona nie jest zbytnio pobudzająca, dość szybko się wypłukuje i zawiera nuty rumiankowe, które nie każdemu mogą zasmakować. Natomiast jest to z pewnością yerba warta uwagi, po uwzględnieniu tych wszystkich oczywiście mankamentów. Czy yerba ta warta jest swojej ceny? 24 zł, dokładnie 23,99. No to tutaj już musicie sami ocenić. Są yerby o wiele wydajniejsze, o wiele dłużej trzymające smak, ale być może nie posiadające tego smaku rumianku. W przypadku, gdybym miał ją porównać do Cruz de Malty Manzanilla, to ta Sinceridad wypada zdecydowanie o wiele lepiej. Natomiast jeśli ktoś nie lubi yerb gorzko-kwaśnych, to po zakupieniu tej yerby powinien spróbować ją pić w formie terere, gdzie te smaki kwaśne się nie uwydatniają. Natomiast jeśli ktoś bardziej zależy mu na ziołówce niż na yerbie rumiankowej, to powinien zdecydowanie tą yerbę pić zalewaną ciepłą wodą, przy czym, tak jak wspomniałem, z uwzględnieniem tego, że yerba ta szybko się wypłukuje. Ogólnie taka całkowita ocena tej yerby, no posiada yerba ta niedociągnięcia, natomiast jest zdecydowanie warta uwagi i ja będę po nią z chęcią sięgał, zwłaszcza w takich momentach, kiedy będę potrzebował yerby bez pyłu, chociaż tak jak widzieliście, znajdują się w niej drobne frakcje, pomimo to bardzo łatwo się pije przez każdy typ bombili i będę chciał skorzystać jakby z dobrodziejstw rumianku, można powiedzieć. Także jak najbardziej na plus. W kolejnym odcinku będę recenzował albo termosy, albo jeszcze jedną yerbę z La Merced i potem do termosu. Wszystko zależy od tego, jak uda mi się wygospodarować czas. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!